Witam Was bardzo serdecznie z tej strony Isander. Zapraszam teraz na takie krótko nobowską moją grę, znaczy moje wykonanie w grze Robocraft. W zasadzie odkryłem tą grę, niech ktoś się zastanowię, przedwczoraj. Po prostu zobaczyłem, jak jakiś youtuber w nią gra i okazało się, że jest za darmo i tak dalej, więc można sobie popykać. W zasadzie jest dosyć fajna. Wcześniej tam chyba była troszeczkę taka, nie wiem, zupełnie inna, podobno jakieś tiry były i tak dalej, tak jak World of Tanks. Teraz to jest, nie wiem w zasadzie na czym to teraz dokładnie polega. Chyba na zdobywaniu leveli i po prostu się każdy bije z każdym. Znaczy no różne tryby są oczywiście gry, tak? Ale już nie ma takiego jakby podziału na te tiry, tak? Gra jest bardzo fajna, powiem wam szczerze, spodobała mi się właśnie tak jak mówię, po obejrzeniu filmików pewnego youtubera. I postanowiłem, że sam spróbuję w nią zagrać. To jest pierwszy robot w zasadzie, którego tam sobie ja dostałem. Na początku dołożyłem mu może ze dwa działka, pomalowałem górę na czarno, dołu już mi się oczywiście nie chciało. Dołożyłem jakieś tutaj mu nogi, które tam zdobyłem. W zasadzie nawet nie wiem, czy to jest ulepszone, czy nie jest w zasadzie. Ale no tak <clears throat> sobie to wymyśliłem. Na pewno jeszcze jakiś filmik z tej gry się pokaże, może jak będę trochę bardziej doświadczony. Ale dobra, <laughs> nie będę tutaj przedłużał. Pokażę wam ogółem, o co chodzi w tej grze. Może ktoś z was też nie ma o niej pojęcia, a naprawdę dosyć ciekawe. Ja wcześniej nawet nie wiedziałem, że ona istnieje. Dobrze, zagramy sobie Battle Arenę. Powiem wam szczerze, że no to mi się na przykład najlepiej to gra, ale tu są chyba jakieś ligowe jeszcze mecze i tak dalej. Także myślę, że warto spróbować na pewno, warto spróbować, może i wam się spodoba. Szczególnie, że fajne jest to w tym, że można sobie tego robocika sklecić z tych swoich części, jakich tam się chce. Taki scrap mechanik jest, nie? Tylko tam w zasadzie można zrobić no, bardzo wiele. Tu też możemy zrobić też bardzo wiele, tylko tu jeszcze możemy się pozabijać tymi robotami. W sensie powalczyć ze sobą, nie? Takie robofajty. Ale <clears throat> dobra, mam nadzieję, że nie będziemy zbyt długo czekać. Widzę, że tutaj jest niby średni czas oczekiwania, czy tam czas oczekiwania, który powinniśmy mieć 33 sekundy, a czekamy już 48 sekund. O, udało się. Będziemy walczyć na takiej mapce. No już tam raz na niej grałem chyba. Zobaczmy, jak to wygląda. Ups, troszeczkę mam przygłośno, żebyście wy też coś słyszeli. Pojawiamy się na takim właśnie planszy. I o co chodzi? Widzicie tutaj te jajeczka? Czy tam cokolwiek to jest? Trzeba to zniszczyć. Tylko że nie w tym, tylko w przeciwnej bazie tam przeciwnika. I kto po prostu pierwszy zniszczy?
The battle for Tihonium Canyon has begun.
Która drużyna pierwsza zniszczy?
ta po prostu wygrywa. I tutaj, jak widzicie, są różne roboty. O, są takie malutkie, są takie większe jak ten mój, mój jeszcze potrafi skakać. To chyba dzięki tym nogom, nie mam pojęcia. Takie małe gówno też tutaj potrafi jeździć. Nie wiem w zasadzie, co on robi. Ale powiem wam tak, gra jest bardzo ciekawa. Właśnie mi się troszeczkę coś zabugowało, bo nie widać mi laserów, jak strzelają. Powinny takie promienie wylatywać z tych moich... O, już widać. Na szczęście, nie wiem, może coś się <laughs> musiało doczytać. Nie no, spróbujemy, dobra. Widzę, że te małe tam poleciało, a ja troszeczkę się wycofałem. Zobaczymy. O. Nie spodziewał się tego nasz koleżka. I po nim. Tutaj mamy drugiego. Ups, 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 ups.
Your bottom fusion tower has been captured.
O, jeszcze jeden nam tu się wyłonił. Spróbujmy go zniszczyć.
You have captured the top fusion tower. Your fusion shield is now active.
Udało się go zniszczyć. A to jest ten wcześniejszy?
A player has disconnected.
Nasz?
Your respawn times have been reduced.
Jest, ale inny.
Your top fusion tower is under attack.
Spróbujemy się go pozbyć.
Your top fusion tower is under attack.
Ale to może nie być takie proste. Wiecie co? Jednak jest troszeczkę ta gra za głośno.
Your middle fusion tower has been captured.
Ja wam to oczywiście przyciszę. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Fajnie chodzi, jeżeli tutaj chodzi o uszkodzenia. Wiecie, te klocuszki wszystkie się rozpadają. Tak jak widzicie, mi tutaj ostrzelili na przykład jedno ramię i kilka działek.
Plutonium reactor is under attack.
Jest to bardzo <laughs> fajne. Bardzo fajny system zniszczeń. Tak jak możemy, no, na przykład możemy rozwalić z góry te działka. O, dajmy na to, o. Rozwalmy mu to. I już <laughs> widzicie, wybuchło mu to i nie można strzelać tutaj z góry. Możemy mu na przykład rozwalić nogę albo coś innego. Wow, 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 chyba się dostaliśmy. Troszeczkę pechowo. O, z naszego robota teraz zostało bardzo dużo. Jak widzicie. Taka kubka nie wiadomo czego. I niestety <clears throat> polegliśmy. Teraz respawn jest bardzo szybki. Respawn. Później zwiększa on się ten czas oczekiwania.
Plutonium reactor is under attack.
Co tutaj robisz? Ruszaj się. W każdym bądź razie no, śmierć na początku nie jest aż taka bolesna i w skutkach po prostu, jak śmierć później, tak? Im wyższy mamy level, tym po prostu dłuższy jest czas respawnu, tak? Tak samo jak na przykład Heroes of the Storm, no nie wiem, ja na przykład porównuję to do tej gry w LoLu, chyba jest tak samo. Też w LoLa za dużo, przyznam się, nie grałem, jakoś mi to nie wciągnęło. No ale w każdym bądź razie tak jest tutaj zbudowana mechanika gry. A po co my to w ogóle rozwalamy, tak? Tego chyba nie powiedziałem. Jak rozwalimy tam, nie wiem, czy wszystkie, czy ileś tam sztuk, to znika ta osłona. Tak jak tu mamy taką osłonę, nie? To przeciwnik ma taką samą tam, o.
Your top fusion tower is under attack.
Your top fusion tower is under attack.
O kurde, troszeczkę zmasowany atak tu nasz przeciwnik przypuścił. Musimy ich jednak trochę przetrzebić,
Your top fusion tower is under attack.
bo nie rozwalimy. Wow, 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 wow. Czemu znowu ja? Odskoczymy stąd, dopóki jeszcze jakoś możemy odskoczyć. I spróbujemy może na tego przypolować. No i udało się. Bardzo ładnie. Ale tam chyba jest jeszcze jeden towarzysz jakiś strzelający w naszych. A tam jest kolejny.
Your plutonium reactor is under attack. Your top fusion tower is under attack.
Spróbujmy troszeczkę naszym pomóc w jakiś sposób. Latających jest łatwiej rozwalić, powiem szczerze.
Your plutonium reactor is under attack. Your top fusion tower is under attack.
Może ciężej trafić, ale mają mniejszą obronę i
Your team has captured the bottom fusion tower.
łatwiej polegają. Mamy jeszcze 60%.
Clock cycle booster activated.
Gin, gin. No, pięknie.
Plutonium reactor is under attack. Your top fusion tower is under attack.
Wow, wow. Trochę nas tu postrzelili.
Your top fusion tower is under attack. Your bottom fusion tower is under attack.
No, jesteśmy dosyć mocno uszkodzeni, nie powiem, że nie.
Your top fusion tower has been captured.
I niestety <clears throat> polegliśmy znowu.
You no longer have a clock cycle booster.
Powiem wam szczerze, to może tak wygląda, jakbym teraz lamił, nie?
Your bottom fusion tower is under attack.
Ale <clears throat> ostatnie mecze to praktycznie chyba wszystkie wygrywałem, także to jest teraz taki wyjątek. Wyjątek.
Your bottom fusion tower is under attack.
Od reguły, tak. <clears throat> Nie, mam nadzieję, że uda się jednak to wygrać. Na mapie wygląda to chyba niedobrze.
Bottom fusion tower has been captured. Your fusion shield has been deactivated.
To wygląda na mapie. No cóż. No nic, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Cholercia! Gdzie są nasi?
Your protonium reactor is under attack.
Cholercia, atakują nam tam bazę chyba. Nie, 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 nie. Znowu się nie damy rozwalić. To znowu ten zielony. On ma tu chyba jakąś inną broń założoną.
Your protonium reactor is under attack.
Cholercia, co on nas tak napastuje tutaj? I nikt nam nie pomaga.
Your protonium reactor is under attack.
No niestety, znowu polegliśmy. Jak widzicie, nasza baza tutaj nie ma tej osłony i oni mogą nam bez problemu niszczyć te reaktory, jajeczka, czy jak to tam zwał.
Your protonium reactor is under attack.
Co nie jest dobre. W zasadzie to zwiastuje rychły koniec tej gry.
Protonium reactor is under attack.
Ale łatwo też odwrócić losy bitwy.
Your plutonium reactor is under attack.
Dlaczego ty, kolego, nam tutaj nie pomagasz rozwalić tamtego? O cholercia, następny tam nadlatuje.
Your plutonium reactor is under attack.
Lepiej, żeby nie nadlatywał. Dobra, oni się tam nim zajmą. A ja pomogę tutaj teraz.
Your plutonium reactor is under attack.
Zestrzelmy mu wszystko, co się da. No i jak widzicie, nasz przyjaciel ma jeszcze jedno działko. Już nie ma nogi. I po nim. Chociaż tyle, że się zemściliśmy na nim. Co my tam mamy? To latające głównienko małe. Nie wiem, czemu te statki latające są takie małe, czy one takie na początku muszą być? Nie mam jeszcze statku latającego, nawet nie budowałem, nawet nie wiem, czy mogę. Pewnie mogę jakoś, ale... No nie budowałem sobie jeszcze. Co tu się dzieje? To tamto? Jak on mocno strzela? Oż cholercia.
Captured the top fusion tower.
Wycofajmy się lepiej trochę stamtąd.
Your fusion shield is now active.
Tego latającego byśmy fruwaka załatwili jakoś. Cholercia, tylko żeby nas nie uszkodził tamten za mocno. No nie! Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze. Chowajmy się tutaj jak najszybciej.
Your plutonium reactor is under attack.
Dobra. I wiecie co? Wycofam się stąd. Śmieszne jest trochę sterowanie w tej grze. O cholercia.
Your protonium crystal is nearly destroyed. Your protonium reactor is under attack.
Już ty mała żabo. Mała żaba cholerna uciekła. A ten drugi tutaj lata gdzieś na górze jeszcze. Jak go się już uszkodzi, to on traci zarówno sterowność, jak widzicie, i spada.
Your protonium reactor is under attack.
Nawet traci wręcz zdolność latania. Ale do tego czasu jest niestety bardzo groźny dla nas. Bo może ostrzeliwać nas z góry, a ja podejrzewam, no oni tutaj są koledzy, jak widzicie, zajęci chyba czymś innym niż walką. Nie wiem, co to w zasadzie ma być. Robosex? <laughs> Spróbujmy tutaj wspomóc naszych. Jak tylko się da. Odstrzeliliśmy mu nóżki temu zielonemu znowu. No, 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 no. Dobra, padł. Na górze tu niczego nie mamy, więc możemy troszeczkę się ruszyć do ataku. O, znowu to latadło. Cholera, drugie latadło. Fuck, fuck, fuck.
Your top fusion tower is under attack.
Jakby tam dojść? Ten bydlak tutaj mnie bił wtedy. On ma jakieś tam działo, nie wiem, czy plazmowe, czy co to w ogóle jest.
Your top fusion tower is under attack.
Jakieś takie snajperskie.
The top fusion tower has been captured.
Strasznie ciężko jest trafić w to ustrojstwo.
Your fusion shield has been deactivated.
Cholera, znowu nam ta tarcza padła. Oh shit. Oh shit.
Your protonium reactor is under attack.
Cholera.
Your protonium reactor is under attack.
Cholercia. Chyba to był błąd. Chociaż może nie.
Your protonium reactor is under attack.
Może tu się obronimy troszkę jeszcze. Tak, udało nam się zregenerować.
Your protonium reactor is under attack.
I pójdźmy troszeczkę do ataku. Spróbujmy troszeczkę tutaj zagrać bardziej defensywnie. Ostrzelajmy tego zielonka naszego, czy nie naszego, przeciwnika. A to sobie spróbujmy zdobyć. Może się uda.
Your protonium reactor is under attack.
A jak nie, to trudno. Zielonka nic nie zostało, jeszcze tylko działo mu zostało, które strzela. Cholera. Cholera.
Your protonium reactor is under attack.
Zostało mi niestety jedno działko i w zasadzie teraz to już nic. <clears throat> Wiecie co, myślałem, że nagram jednak dla was więcej niż jeden film, ale widzę, że ta walka, ta bitwa zanosi się na dłuższą bitwę.
Your protonium reactor is under attack.
O, jakie fajne latadło. No taki niby samolot, nie? Widzicie, ma tutaj stateczniki na ogonie i tutaj skrzydła z przodu.
Your protonium reactor is under attack.
Ciekawe. Ciekawe, jak tym się gra. Na pewno sobie takiego zrobię i na pewno wam to pokażę, co mi to z tego wyszło, nie?
Your protonium reactor is under attack.
Aż sam jestem ciekawy, co mi z tego wyjdzie. O kurde, ale nam tych jajeczek zostało. Zostało ich tak mało.
Your protonium reactor is under attack.
Nie chcę się poddawać.
A player has disconnected. Your respawn times have been reduced.
Wolę, żeby nas po prostu rozwalili.
Your protonium reactor is under attack.
Poddawanie się nie jest w mojej naturze.
Nawet jak jesteśmy skazani na przegraną, to i tak warto spróbować. No kurde, jak tak będziemy się bawić, to niestety to przegramy. To było przez niego. Tak, zdecydowanie. To była jego wina. 15 mamy... 15 mamy zabójstw. W zasadzie, jak widzicie, mamy najwięcej zabójstw. Śmierci mamy za to 4. Są, którzy mają więcej. Więc nie jest źle. Ogółem wygląda to dosyć dobrze, powiem wam szczerze. Dosyć dobrze to wygląda, więc nie wiem. No jest przegrana niestety. No i tak jak widzicie, jakieś tam podsumowanie, punkciki sobie dostajemy. Level dostałem i z levelem dostajemy jakieś tam części dodatkowe. To chyba jest zamiast tych tirów, czy czegoś tam. Dostaniemy sobie po prostu dodatkowe części, które... O, tutaj są po kolei. Na każdym poziomie dostajemy, o, to tak w ogóle wygląda. Na każdym poziomie tutaj, o, jak widzicie, dostajemy sobie po jakiejś tam części. No tak w kółeczku to jest ułożone. Aż dochodzimy do jakiegoś tam mega shipu, coś tam, coś tam. Mega moduł, mega shield. No jakieś tam osłony, tak, na nasz pojazd i po prostu możemy sobie do niego dołożyć, żeby był jeszcze lepszy. Tutaj mamy sklepik. Mogę sobie, tutaj rzeczy są, które mam. I to są sztuki bodajże. Ile mam sztuk tych rzeczy? Tu są rzeczy do poruszania się. A to gąsienice, a to jakieś tam, to chyba są latadła. A to nie mam pojęcia, co to jest. Hardware to jest, to są chyba, no tam byłem przekonany, że to są działka, ale nie wiem, co to jest to. Shield. A. Shield taki, który sobie zakładamy i on się, lewy i prawy. On się odnawia w trakcie, gdy nie dostajemy obrażeń. Fajne, możemy coś takiego sobie dołożyć do naszego robota. Może to się nam przyda. Dobra, wiecie co? Niestety, ale będę kończył ten odcinek. Myślę, że nie ma sensu go przedłużać. Widzieliście mniej więcej, jak ta gra wygląda. Ja sobie w nią trochę jeszcze pogram. Może coś tutaj wydziwię z tym robotem, albo stworzę jakieś nowe dzieło zniszczenia. I wtedy wam to pokażę. Zdecydowanie. Więc dziękuję wam bardzo za oglądanie. No i to tyle. Cześć!